Witam serdecznie, widzowie, w kolejnym odcinku C S G O Skins. E, Dzisiaj oczywiście streamek, ale przed streamkiem klasycznie idziemy zobaczyć, co tam na C S G O Skins. Ja sobie tutaj powiększę ekranik. Oczywiście przypominam, że z kodem DARKO macie plus dziesięć procent do każdego doładowania, dwa złote dziesięć groszy na start dla nowych użytkowników. Stronka jest tylko i wyłącznie osiemnaście plus. Pamiętajcie o możliwości doładowania skinami. O, już mi się tutaj wyświetlił skeletonik, także niedługo talon wraca. Eee, Co dwadzieścia cztery godziny macie darmową codzienną skrzynkę. Cztery darmowe skrzyneczki na dole strony, o tym też pamiętajcie. No i moje rozdanka. Zobaczymy, czy coś się rozdało, bo dzisiaj nie sprawdzałem. Nic się na razie nie rozdało, jest dziesięć na dziesięć aktywnych, e, w tym Handwrapsy za dwa i pół kafla. E, Macie Huntsmanika za tysiaczka, Skeletonika Ultrafiolet za dwa dwieście i Bayonetta Freehand za półtora tysiąca. Ostatnio rozdały się trzy skinki: Golden Coil, Atomic Alloy i Black Tie. trzydziestego czerwca, pierwszego lipca i trzeciego lipca. Także zapraszam do udziału tylko i wyłącznie, tak jak mówiłem, osoby pełnoletnie. Za pięć dych, y, tutaj macie minimalne doładowanie, ja tu palcem pokazuję, ale macie tutaj kursorem. To jest minimalne doładowanie do każdego giveawaya. A jak za pięć dych wpłacacie, no to po prostu wlatujecie automatycznie do wszystkich. A my co? Nie wiem co dzisiaj, więc zaczynamy klasycznie od klasyka. Jak nie wiecie co robić, yy, to zaczynacie od klasyka i wtedy dopiero patrzycie, co się dzieje. Wczoraj było grube polowanie na streamku. E, Były gigantyczne battle tutaj z pomocą widzów. E, Dzisiaj, dzisiaj sam, dzisiaj sam zobaczymy, czy tutaj klasyk na underdogu siądzie, czy, czy nie. To jest klasyk ten skrócony, odcinkowy, e, dwanaście skrzyneczek, bo klasyk e, taki streamowy, prawdziwy dwadzieścia skrzyneczek. I Golden Coil na start, mam nadzieję, że Factory New, ale tylko field tested. E, Factory New chyba kosztuje aż... Hmm, Huntsmanik mi poleciał. Ale nie ma tragedii. Chyba z półtora tysiąca może nawet kosztować tysiąc trzysta. Sugar Rush, także nie odstępujemy na krok. Zobaczcie, że ta batelka e, już sporo oddała, a jeszcze dużo skrzyneczek. Jesteśmy bardzo blisko. Jeśli tu miałem otwartą wodę, a mam otwartą wodę, okej. <clears throat> Neon Revolution. Ale Kolonia. Au, e, znaczy Krieg Kolonia i zobaczcie, Factory New za dwie stówki. Dobra, łyczek wody. I lecimy. Mamy Tiger Tootha, e, sztyletki u przeciwnika, co dla nas jest bardzo dobrą oznaką. Jest też Huntsmanik, jest też Huntsmanik. No i wygląda, jakbyśmy mieli faktycznie wygrać. I zobaczcie, jaka pula się robi. Tradycyjnie robi się taka pula. Jeszcze on dostał M W za tysiąc czterysta. No coś pięknego. Jeżeli chodzi o bitwy klasyczne, wiele razy zachwalam. Jest to naprawdę Jedna z moich ulubionych batelek. Jedna z moich ulubionych batelek. I zawsze po takim czymś idziemy standard. Idziemy standard. Już wiadomo, o co chodzi. Już wiadomo, o co chodzi. <laughs> Przynajmniej ja tak wyczuwam, że teraz trzeba ruszyć standardem. I polecimy. Wczoraj Ruthlessy za mocno oddały, więc e, dzisiaj Ruthlessów już nie biorę. Eee, cybercase'y. Tak jak mówiłem, ja je lubię. Ostatnio mi też nie, nie oddawały, więc jest duża szansa, że może dzisiaj. Prospector case trochę drogie. Kurczę, te nowe skrzynki na Jesterach są bardzo drogie, nie? Nie na moją kieszeń nawet. Eee. Hmm, hmm, hmm. Ninja do tego dołóżmy, okej. Dobra, zrobimy taką cyber ninja. Cyber ninja. Yy, potrójna. Może pozwolimy sobie nawet więcej. Za osiem tysięcy, okej. No to będzie ryzykowna batelka, ale myślę, że warto zaryzykować. Myślę, że warto zaryzykować, tym bardziej po tym, co widziałem, co się dzieje, jak oddaję, yy, jak oddaję oczywiście Underdog. No i na start ok-, y, rękawiczki dla Emily. Może faktycznie to jest dzień Underdoga, ale nie mówmy hop, bo Shadow Daggery dla nas i myślę, że tu jeszcze jest dużo czasu na powrót. Frontside Misty. O, może takiego Frontside Misty dzisiaj wypłacimy na giveaway, jakbym go wygrał. Kukri Knife. Kukri Knife leci dla oponenta, ale jeszcze dużo przed nami. Jeszcze tutaj Icarus Fell może polecieć. Jeszcze może Bayonet dla mnie poleci. Rękawiczki, wszystko. Także czekamy. Fire Elemental. Electric Hive. Factory New. trzysta czternaście złotych Factory New Electric Hive. To dobrze. I tak myślałem, że może kosztować to więcej. E, Oni Taiji A W P. Oni Taiji. Powiem wam, że nie widziałem, żeby ktoś z tym grał. E, tak jak obserwuję graczy, jak gram Faceit, nie widziałem z A W P-ką Oni Taiji kogoś bardzo dawno. Pewnie dzisiaj na Faceicie kogoś zobaczę. I ostatnia skrzyneczka. Czy mamy w ogóle szansę na wygranie? Mamy, mamy. Ale te szanse są utopione. Mimo tego, że Masterpiece'a, Masterpiece, y, poleciał M W, to Cobalt Skullsy nas wykończyły. No i widzowie, pomyliłem się. Pomyliłem się, ale nie poddajemy się. Nie poddajemy się. Wiecie, co robimy? Ninja jeszcze raz. Same ninja tym razem, patrzcie. Czuję, że to jest to. dwanaście ninja. dwanaście, dwanaście. Polecimy grubo. Polecimy grubo. <clears throat> Ostatnio tak też ryzykowałem na odcinku. Chyba mi się nie udało wtedy wygrać, ale może dzisiaj. Jakoś nie widziałem właśnie tego Ikarusa, nie widziałem tego Gamma Dopplera i czuję, że może on być.
Nareszcie. Bazylisk. Emeczka Bazylisk. Nic z tego. Bowie Knife. Jego też chyba nie widzieliśmy. To ciekawe. Teraz Gamma Doppler? Ej, przeleciał. Przeleciał z bejtową. Ham i prostak. Icarus Fell? Nic z tego. O niestety, kurde. Fakasa dla Emilii pokazujemy, lecimy dalej. P dwieście pięćdziesiąt Asimov. Nic ciekawego póki co. Case Hardened przelatuje. Powiem wam tak, pokazuje mi tylko te lepsze skiny i wszystko przelatuje na razie. Jest bajonet. Mówiłem, że go nie było i wychodzimy na prowadzenie. Zobaczcie, taki bajonet jest warty sześć koła. W sumie takim Gamma Dopplerem bym pograł. Takim czymś bym pograł. Teraz jestem na Dopplerach, skeletonkiem grałem, talonkiem. Ee, wszystko na Dopplerze. Ale takie Gamma Dopplery też są bardzo ładne skinki. I zobaczymy, czy to jeszcze coś na koniec. Pamiętajmy, że jeszcze może tutaj oddać albo dla mnie, albo dla niego. I tego się obawiałem. Tego się obawiałem. Zobaczcie, jak ta Emilia, jaka ona jest. <clears throat> Jaka ona jest. Dobra, wypłacę coś dla was. Jestem lekko załamany. Myślałem, że już mamy tą e, batelkę w garści, a zobaczcie, co tu się wydarzyło. Exchanger. Idziemy na Exchanger. Wymieniamy wszystkie skinki. Jaki skinek dla was. No, gdzieś w takim budżecie zobaczmy, co tutaj jest. Midnight. Wy tu narzekajcie na niektóre skiny, bo jesteście narzekatorzy. E, Frontside Misty? Tak miało być chyba. Frontside Misty. Frontside Misty. Fa- Field tested. No będzie ok do gierki, będzie ok. Proszę nie narzekać. Wiecie co, ja mam ochotę... Użyjemy może tych, tych... O. Tych punkcików. Dobijemy budżetu ile się da i ja bym all-ina wjechał, tak szczerze. Bo troszeczkę jestem e, zawiedziony tym, co zobaczyłem. Że tak na koniec tak się nie robi. Mam tyle tych punktów w sumie z tego, z eventu, że jeszcze tutaj ładną sumkę mogę wykręcić, ty. Zerknijcie sobie, widzowie, czy nie macie czasami tych punkcików nabitych. To jest jeszcze tam chyba milion ponad, nie? Dobra, już, już kilka kliknięć i będziemy mieli. Odbierzemy dla was skinka. Właśnie jak tak zaspamuję, to właśnie. Jak za szybko się robi, to też jest lipa. Ale sporo dobiliśmy w sumie z tego, patrzcie. Jeszcze może coś mam w sklepie. O, mam jeszcze w sklepie z batelek. Także polecimy jeszcze na grubo, wyzerujemy wszystko. Możliwe, znaczy wyzerujemy. Mam nadzieję, że nie wyzerujemy, tylko mówię, zbierzemy cały możliwy budżet ze stronki. Yy, sprzedamy i mamy na ostatnią bateleczkę jedenaście pięćset. jedenaście pięćset i przygotujcie się, widzowie, bo tąpnie. Tąpnie mocno. G dwa case'y. Cyber case'y też mi nie oddały.
Może to jest to? Może to już jest to? Chyba to już będzie to, kochani. Chyba już nic tu nie, do, nie dokładamy. Jest okej, jest okej. Lecimy na grubo, lecimy do odciny. I modlę się, modlę się, że to wszystko mi odda. Kurczę, tutaj trochę brakuje. Dobra, dorzucę jeszcze tego cybera na koniec. Oby to nie był ten taki, oby to był taki szczęśliwy na koniec. I co? Zapnijcie pasy. Lecimy pod default. Bierzemy bota Emilii. sto dwadzieścia trzy złote zostało nam na koncie. Batla za jedenaście trzysta i lecimy. Trzymajcie kciuki oczywiście. <laughs> Jak? Fire Serpent na start dla niego. Ale dobra, jest Bloodsport chociaż. Kukrit na... Patrzcie, co tu się dzieje, no. Patrzcie, co tutaj się dzieje. Nie. No co jest, ty? Patrzcie, jak sypie. Tylko nie dla mnie, już dwadzieścia koła ma Emily. I jeszcze Serpent jej leci. Ej, no o co chodzi, no? O co chodzi? To jest nie do comebacku już moim zdaniem. dwadzieścia koła by musiały, nie wiem, co tu się by musiało dziać. Ja już się pogodziłem tak naprawdę. Ej, no troszeczkę, troszeczkę mi jest przykro, bym wam powiedział. Nie wiem, ocencie w komentarzach. Ocencie w komentarzach, jak oceniacie kolejnego Fire Serpenta dla Emilii. I Kukri Knife'a, oczywiście. Nie no, przecież mnie tak załatwiła, że to jest koniec. Dwa talony, nomadzik, trzy Fire Serpenty, dwa Fire Serpenty, trzy! Rękawiczki jeszcze pewnie, bo nie miała rękawiczek jeszcze, to, to niech będzie miała rękawiczki. No i maczek jeszcze, taki na dobiteczkę, żeby się zaśmiać już mi prosto w ryj. Dobra widzowie, gratulacje dla Emilii, jest niesamowita, ja wypłacam skinka dla was, zapraszam dzisiaj na streamka, oczywiście dwudziesta pierwsza trzydzieści siedem, teraz tak rozpoczynamy streamkę, o widzę, że tu już ofertę na talona mam od widza, także zaraz to zaakceptujemy. Frontside misji dzisiaj do wygrania, zostawiajcie sub, like i comment, a ja zapraszam oczywiście na streamku, się słyszymy.